W dzisiejszym filmiku pokażę, jak stworzyć prosty market scanner na platformie Trader Workstation brokera Interactive Brokers. Taki skaner może być przydatny do filtrowania akcji bądź E T F-ów, na których moglibyśmy otworzyć pozycję. Zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz odwiedzenia mojego bloga trading opcjami kropka p l. Znajdziesz tam wiele praktycznych materiałów i możesz zapisać się na newsletter, aby nie przegapić nowości. Poza strategiami, gdzie handlujemy tylko na jednym instrumencie, większość strategii będzie wymagała jakiejś listy tickerów, czy to akcji spółek, czy E T F-ów, na której będziemy otwierać pozycje w zależności od warunków, sygnałów, setupów i tak dalej. W wielu strategiach lista ta może być statyczna według naszego wyboru kryteriów i warunków koniecznych. Możemy jednak tworzyć też listy dynamiczne, czyli tak zwane market scanery lub screenery. Taki market screener będzie nam dynamicznie filtrował listę tickerów, czyli spółek czy E T F-ów, bazując na naszych kryteriach. Na rynku dostępnych jest wiele skanerów, jak choćby Finviz czy skaner wbudowany w platformę TradingView. Jednak dla osób handlujących opcjami brakuje w nich parametrów związanych bezpośrednio z rynkiem opcyjnym. Na platformie Trader Workstation brokera Interactive Brokers możemy tworzyć takie skanery, mając dostęp do wielu parametrów specyficznych dla rynku opcji. Wyjaśnię, jak możemy stworzyć taki skaner i przedstawię jego przykładowe użycie dla następującego scenariusza. Załóżmy, że nasza strategia będzie bazowała na sprzedaży spreadów na aktywach, na których zmienność implikowana jest podwyższona, posiadają duży wolumen handlu opcjami oraz sporą płynność. Dodatkowo chcemy, aby ta podwyższona zmienność była w trendzie spadkowym. Na platformie Trader Workstation w oknie Monitor klikamy znak plus i wybieramy Mosaic Market Scanner. W oknie po prawej możemy wybrać spośród predefiniowanych skanerów oraz wcześniej stworzonych własnych skanerów. My jednak klikamy Create New Custom Scan. W kolejnym oknie wpisujemy nazwę nowego skanera, ten nazwę Stock High I V. W polach poniżej możemy wybrać produkt, jak na przykład akcje bądź E T F. Ja wybiorę Stock, region pozostawiam U S, giełdę pozostawiam wszystkie, typ instrumentu lub specyficzny sektor pozostawiam bez zmian i klikam Next. W kolejnym oknie pojawia się to, co najciekawsze. Mamy tutaj listę kolumn, które będą widoczne na skanerze, który możemy podejrzeć na żywo po prawej stronie. Na początek dodam pole z nazwą firmy, w tym celu klikam Add Field i z opcji dostępnych pod Financial Instrument Description wybieram Company Name.
Klikając poza listą wyłączam ją. Teraz mogę przeciągnąć nowo dodane pole na miejsce, w którym chciałbym je widzieć na skanerze. Wszystkie zmiany możemy podejrzeć z prawej strony. W naszych założeniach mieliśmy podwyższoną zmienność, więc dodam sobie więcej pól danych, tym razem specyficznych dla opcji. Z menu wybieram Options, na początek dodam sobie pięćdziesięciodwutygodniową I V Percentile oraz pięćdziesięciodwutygodniowy I V Rank. Aby wyfiltrować tylko płynne aktywa, wybieram Option Interest, dodam również Option Volume. Dodam jeszcze wartość Implied Volatility. Co teraz istotne, pola posiadające przycisk Filter możemy wykorzystać do filtrowania rezultatów zwracanych przez skaner. Wybiorę filtr pola Option Interest i wpiszę minimalną wartość sto tysięcy. Zauważmy, że skaner po prawej po każdej zmianie na bieżąco się aktualizuje. Wyfiltrowałem teraz aktywa z najpłynniejszym rynkiem opcji. Aby odfiltrować aktywa z niską zmiennością implikowaną, wybieram pola I V Percentile i podaję wartość zero przecinek pięć. Jest to odpowiednik pięćdziesiąt procent. Tak utworzony skaner zapisuję. Widzimy, że rezultaty są posortowane alfabetycznie, co jest mało przydatne. Chcąc zmodyfikować skaner, klikam Edit Scanner w prawym górnym rogu i posortuję re-, rezultaty po polu Open Interest od największej do najmniejszej wartości. Widzimy teraz, że rezultaty są posortowane i możemy wybierać najpłynniejsze aktywa. Dodam tutaj, że na tej liście widzimy zarówno akcje i E T F-y. Pierwsze pozycje to poza Nvidią same E T F-y. Widzimy kolumny I V Percentile i I V Rank, które mogą nam posłużyć do oceny podwyższonej zmienności. W niektórych przypadkach widzimy dosyć duże sprzeczności. I V P pokazuje podwyższoną zmienność, a I V R niską. Wyjaśnię to we wpisie na blogu w najbliższym czasie. Teraz stworzę jeszcze na szybko skaner, który wyfiltruje tylko E T F-y. Ponownie wybieram Mosaic Market Scanner, Create New, tym razem nazwę podam E T F High I V. W polach poniżej zmienię tylko produkt na E T F.
Podobnie jak w poprzednim przypadku dodam pola I V P, I V R, Options Volume, Open Interest, Implied Volatility. Wyfiltruję podwyższoną zmienność po I V P, odfiltruję E T F-y z niepłynnym rynkiem opcji i posortuję rezultaty. Widzimy, że mamy podobny skaner, ale ten zawiera tylko E T F-y. W założeniach wspominałem również o spadającej zmienności. Możemy ocenić to, dodając dodatkowe pola. W tym celu klikam Edit Scanner, Add Field. Z listy wybiorę, e, pola Closing Implied Volatility procent i Option I V Change. Widzimy, że możemy teraz ocenić obecny I V, I V z poprzedniego dnia i ich zmianę względem siebie. Oczywiście jest to dosyć prosta metoda i jedna zmiana nie czyni trendu. Chcąc się temu przyjrzeć bliżej, możemy takie rezultaty skanera wyeksportować do pliku C S V. Wyeksportowaną listę jako listę tickerów możemy zaimportować do TradingView, gdzie możemy skorzystać z dodatkowych wskaźników. Można by zapytać, po co eksportować coś do TradingView, skoro w oknie obok mamy wykres z TradingView. A więc nie są w nim dostępne wszystkie wskaźniki, szczególnie te tworzone przez społeczność, i nie ma możliwości ich modyfikacji w PineScripcie. Tak więc TradingView nadal może być użyteczny. Aby wyeksportować rezultaty, klikamy w jakimś polu skanera i na samym dole wybieramy Export Page Content. Plik zapisujemy i możemy z nim pracować dalej poza platformą Trader Workstation. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz na bloga trading opcjami kropka p l.